Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Tajemity. Niektórzy ludzie, przewidując własną przyszłość, spisują swoje cele. Inni używają map, aby zrozumieć i zaplanować przyszłość. Magia, bo w dzisiejszym odcinku jesteśmy w świecie magicznych zaklęć, wykorzystuje wszystko, aby osiągnąć najlepszy wynik dla ostatecznego celu przy jednoczesnym przestrzeganiu pewnych zasad. Można nie wierzyć w moc magicznych zaklęć, świat niczego nie traci, ale to będzie tylko i wyłącznie w tym momencie osobista strata. Jakkolwiek moce magii, wiedźm czy też popularnych dzisiaj wiedźminów uruchamiane w określonych przypadkach mają cechę zwrotną. To znaczy, że wszystko wraca, więc wszystkie intencje powinny być dla najwyższego dobra. Opierając się na tym stwierdzeniu, nigdy nie należy próbować zmieniać czyjegoś losu ani narzucać swojej woli innej osobie. Magia istniała w naszej kulturze od bardzo dawnych czasów, kiedy człowiek żył w jedności z naturą. W rzeczywistości magia jest centralną siłą naszej istoty. Kiedy czujemy nadchodzące zmiany wokół nas, czujemy to w sobie. Ci, którzy ćwiczą sztuki walki lub są świadomi swoich czakr, akceptują to przeczucie i koncentrują je w obszarze splotu słonecznego. Jeśli kiedykolwiek ktokolwiek bardzo mocno tęsknił za czymś, to najpierw poczuł to w swoim splocie słonecznym. Potem w świecie fizycznym kreowało się miejsce dla materializacji pragnienia według zasady. To, czego pragnie się w życiu, pochodzi z czakry serca. Kiedy się myśli o tym pragnieniu, przelewa je czakra wieńcowa. Potem pragnienie się wizualizuje. Dzieje się to w umyśle za pomocą czakry trzeciego oka, która znajduje się między brwiami. Człowiek dzieli się swoim pragnieniem z ukochaną osobą, rozmawiając o tym za pomocą czakry gardła, która rządzi naszymi uszami, ustami i nosem. Czakry to źródła energii duchowej, które biegną w linii prostej przez środek naszego ciała, połączone od nieskończoności na górze do nieskończoności na dole. Są również związane z meridianami, centralnym układem nerwowym i ważnymi narządami. Czakry, podobnie jak małe akumulatory, dostarczają naszemu ciału energii od pierwszego dnia narodzin. Można sobie tylko wyobrazić, jak potężne siły można wzniecić po podłączeniu się dodatkowo do zewnętrznych źródeł energii, powiedzmy choćby tych, które znajdują się na Ziemi w miejscach mocy.
Kiedy czakry są aktywne, obracają się i emitują jasne kolory, co przejawia się w naszej aurze i wyglądzie. Można to zrozumieć, gdy zaobserwuje się, jak ktoś wygląda na smutnego i przygnębionego, podczas gdy drugi wygląda na szczęśliwego i promiennego. W stosowaniu energii w magii, która jest podstawą działania w astralu i realu, należy mieć na uwadze swoje czakry i połączenie, które biegnie przez człowieka od nieskończoności w górze do nieskończoności w dole, jak już mówiliśmy. To bardzo ważne. Uświadomienie sobie tego powoduje, że adept otrzymuje wtedy możliwość czerpania z własnej magii. Właśnie dzięki tej lekkiej dodatkowej wiedzy ten mały dotyk świata magii może stać się rzeczywistością dla każdego adepta. Można to wszystko łatwo sprawdzić, łącząc małe magiczne elementy, jeśli oczywiście wierzy się w siebie i swoje mocne strony. Nieustannie interesowało ludzi to, co wykracza poza nasze rozumienie, a mianowicie magię supersił. Intensywnemu zainteresowaniu często towarzyszy przesądny strach. Powodem jego występowania jest niewiadoma, brak dostępnych informacji oraz niepewność nadprzyrodzonych zdolności niektórych osób i brak zdolności paranormalnych u innych. Każdy człowiek ma cząstkę supermocy i jest to niepodważalna prawda. Jednak jest to zapominana norma naszego ciała, mówią eksperci praktyk ezoterycznych. Norma, czyli naturalna cecha występująca jawnie i przynależna człowiekowi. Fenomenalne lub paranormalne zdolności od dawna są przedmiotem licznych badań, raportów prasowych i wspólnych rozmów. Główną ludzką potrzebą w jego życiu jest samopoznanie, rozpoznanie w sobie niezwykłych cech i ich wcielenie w życie. Czy ktokolwiek, kiedykolwiek zastanawiał się nad sobą z długopisem w ręku, chcąc spisać na kartce swoje właściwości ezoteryczne? Raczej chyba nie, bo problem powstaje już na samym początku oceny samego siebie. W związku z transformacją właściwości energetycznych naszej planety, niezwykłe zdolności można teraz znaleźć u co drugiego mieszkańca świata. Jest to wielce obiecujący czas na pozyskiwanie i wykształcanie wszelakich paranormalnych mocy i supermocy u człowieka. Jaki to dar i skąd pochodzi, nie da się wytłumaczyć współczesnymi osiągnięciami nauki, ale istnienie pewnych magicznych sił potwierdza ogromne doświadczenie historyczne i życiowe ludzkości.
W psychologii stosuje się wiele testów do identyfikacji niesamowitych ludzkich zdolności. Jednym z takich podstawowych testów jest na przykład ten, który mówi o tym, żeby zawiesić zapałkę na sznurku, popatrzyć na nią długo, a jeżeli się chwieje, to oznacza, że człowiek posiada skłonności do telepatii. W czasie testu trzeba zniwelować ruchy powietrza. Najlepsza jest izolacja w postaci szklanki. Wtedy koniec nitki należy przykleić do dna szklanki i ją odwrócić. Takie lub inne testy dają wyobrażenie o obecności niesamowitego daru i wielkości jego przejawu. To, że nie udało się komuś na przykład przesunąć zapałki, nie odgadnąć karty i nie określić koloru, nie oznacza braku ekstremalnych zdolności. Najprawdopodobniej są, ale są niewykształcone lub też podświadomie zablokowane z obawy przed znalezieniem ich w sobie. Tak właśnie, z obawy przed znalezieniem ich w sobie. Przecież my jesteśmy przyzwyczajeni do minimalistycznych działań, a wszelkie zmiany budzą w nas niechęć. Nikt za nas nie roznieci ognia magii w nas samych. Musimy to zrobić sami. Często jakiś kapłan na naukach powtarza wiernym: módlcie się, ale nie mówi jak. W Biblii widnieje informacja zapisana dla ludzi. Pukajcie, a będzie wam otworzone, proście, a będzie wam dane, prosząc o jajko, czy dostaniecie skorpiona? Co by było z religiami na świecie, gdyby nagle okazało się, że wszyscy wyznawcy potrafią się modlić, czyli pukać do drzwi, które z kolei się otwierają? Głównym powodem blokowania się jest obawa przed dyskredytacją w oczach innych, spowodowana negatywnym nastawieniem społeczeństwa do osób o niezwykłych możliwościach. Dzisiaj nie ma miejsca na operowanie materią od poziomu kamienia do skomplikowanych tworów technicznych. Tak więc człowiek świadomie chce móc zrobić coś, co nie jest dostępne dla wszystkich, ale podświadoma blokada zmusza go do lęku przed roznieceniem zdolności, która może przyciągnąć negatywną uwagę, a nawet zagrozić. Niemniej jednak osoby, które mają predyspozycję do zdolności paranormalnych przekraczających normę, zawsze intuicyjnie interesują się tym tematem, gdyż budzi się w nich chęć ujawnienia paranormalnych zdolności w sobie. Należy zauważyć, że zdolności, które nazywamy paranormalnymi, w rzeczywistości nie są nimi i w ostatnich latach nie są już tak bardzo przerażające, jak były kiedyś, co wynikało z czystej ciemnoty ludu. Choć w sumie nie tak do końca, bo ten niby ciemny lud, jak mówi o pewnych osobnikach nauka, posiada swoją hermetyczną wiedzę, do której dopuszczani są nieliczni według odpowiedniego klucza. Ale miejmy na uwadze tutaj ludzi prostych, na przykład sprzed pierwszej wojny, gdzie wykształcenie na wsi kończyło się zazwyczaj na umiejętności dobrego podkucia konia.
Dzisiaj paranormalne siły i moce są zwykłymi cechami, którymi obdarzeni są prawie wszyscy ludzie, choć w różnych ilościach. To jak mięśnie. Każdy je ma, ale każdy ma swoją objętość i siłę. Czy można trenować zdolności paranormalne? Odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej jest to możliwe, chociaż każdy ma swój limit. Zdolności paranormalne, które posiadają ludzie, dzielą się na dwa typy. Aktywny to są zdolności do zmiany, te, które pozwalają człowiekowi zmieniać rzeczywistość, działać w subtelnym świecie, którego konstrukcje powstają następnie w rzeczywistości fizycznej. Na przykład, aby leczyć choroby, zmieniać bieg wydarzeń życiowych, wypędzać istoty z innego świata i tym podobne. Ta kategoria obejmuje rzadką teleportację, telekinezę, małą telepatię. Na pierwszy rzut oka wyjątkowe zdolności tkwią w nas z natury, a ich rozwój jest kwestią czasu i treningu. Ważne jest, aby zrozumieć, co należy rozwijać i w jakim stopniu. Podobnie jak wzmacnianie mięśni przy podnoszeniu ciężarów, należy wziąć pod uwagę cechy budowy fizjologicznej osobnika. Dla niektórych bardziej odpowiednie jest pływanie, dla niektórych gimnastyka, łyżwiarstwo figurowe lub podnoszenie ciężarów i w związku z tym lepiej rozpocząć trening z myślą o tym, co się będzie trenowało. Drugie zdolności w podziale to zdolności sensoryczne. Zdolności percepcyjne pozwalają osobie postrzegać informacje z otaczającej przestrzeni. Do niezbędnego limitu nadają się do rozwoju i są dostępne dla każdego z nas. Innym szczególnym rodzajem supermocy jest empatia, zdolność odczuwania tego, co dzieje się z innymi ludźmi i na dość duże odległości. Empatia funkcjonuje w sumie jak pasożyt. Empaci potrafią się wczuć w drugą osobę. Idealny przykład empaty powstał w filmie zatytułowanym Gatunek i określić stan empatii nie tylko emocjonalny. I to jest dobre w działaniach, ale kiedy empata zaczyna odczuwać fizycznie drugą osobę i przekroczony w tym odczuwaniu zostanie tak zwany empatyczny Rubikon, osobowość empaty może zawładnąć osobowością odczuwaną. To bardzo niebezpieczne, gdyż taka osoba staje się zwykłą marionetką, ale w pewnych chwilach, kiedy jej jaźń jest zaabsorbowana czymś, co powoduje dziurę w całości, wyrwę w myślowym kokonie, wtedy może nastąpić atak, nagły impuls, który powiedzmy rzuci człowieka z przepaści, albo człowiek wpadnie pod koła samochodu. Te i inne zdolności były sprawdzane we wspomnianym już projekcie Stargate. Kiedy już wiemy, że mamy pokaźny zasób różnych zdolności paranormalnych i od nas samych zależy ich wykształcenie, często pada pytanie, co zrobić z tymi zdolnościami? Dlaczego nam je dano i jak to wykorzystać na swoją korzyść?
Kiedy użyjemy tutaj idei religijnych stworzenia człowieka na obraz i podobieństwo Boga oraz myśl, że człowiek we wszechświecie jako jedyna istota posiada cząstkę Boga w sobie, odpowiedź staje się jasna. Ludzie z paranormalnymi zdolnościami mogą odczuwać i widzieć to, co nie jest dostępne dla większości i mogą wiele poprawić na tym świecie. Być może najlepszym zastosowaniem mocy paranormalnych jest pomaganie innym. Na zakończenie dzisiejszego spotkania z wami, drodzy tajemitonauci, przygotowaliśmy pewien mały rytuał, który może pomóc wam zbudować magię swojego pierwszego zaklęcia. Należy wziąć kilka świec, najlepiej 5. Ustawić świecę na wschód, powietrze, kolor żółty świecy, południe, ogień, kolor czerwony świecy, zachód, woda, kolor niebieski świecy i północ, ziemia, kolor zielony świecy oraz tę, która będzie pośrodku, kolor biały. Należy usiąść wygodnie przed centralną świecą i skupić swoją uwagę na płomieniu. Najlepiej przyciemnić światło do przytulnego zmierzchu, oddychać powoli i spokojnie, nie tylko brzuchem, ale oddychać klatką piersiową. Należy pozwolić umysłowi pozbyć się nadmiaru myśli. Pomyśleć o tym, czego się chce. To czakra korony. Wizualizować to, czego się chce. To czakra trzeciego oka. Poczuć to, czego się chce. To czakra serca. Przeczytać odpowiedni werset czakra gardła, na przykład: mocą powietrza i ziemi, wody i ognia to jest moje pragnienie. Tu należy wyrazić swoje pragnienie. Proszę, aby moje pragnienie zostało pobłogosławione przez moc trzech bogini. I nikomu to nie przeszkadza, ani nie przynosi szkody. Teraz należy napisać swoje życzenie na kartce papieru. Używać należy elementów ziemi, papieru i ołówka. Koncentrujemy się na pragnieniu, powtarzając swój werset 3 razy, a następnie dotykamy papierem płomienia środkowej świecy. Niech papier spłonie na ognioodpornym naczyniu. Używa się elementów powietrznych, dymu z palącego się papieru i elementu ognia z płomieni. Natomiast ten, który przeprowadza rytuał, jest elementem wody, która przepływa przez krew w jego żyłach. Gdy się skończy swoje magiczne formuły z wdzięcznością dla bogiń, należy zgasić i zacisnąć świecę, aby zaklęcie było silne i nie zostało rozbite. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.